Cześć, dzisiaj porozmawiamy o tworzeniu treści, o content marketingu, a konkretnie chciałem Ci opowiedzieć o trzech takich strategiach tworzenia tych treści, które w moim przypadku zadziałały, ale też o trzech kontrstrategiach czy pomysłach, które nie zadziałały, które nie sprawdziły się, jeśli chodzi o content marketing, zdobywanie klientów poprzez treści, no bo można powiedzieć, że jestem tutaj trochę weteranem, dinozaurem, robię to już kilkanaście lat. Mój blog powstał w 2010 roku, dzisiaj mamy 2022, więc już 12 lat zajmuję się tworzeniem różnego rodzaju treści, publikowaniem w social media. Mam różne doświadczenia, próbowałem naprawdę wielu rzeczy, którymi chciałem się po prostu z Wami podzielić i to będą takie rzeczy, właśnie strategia to jest dobre słowo, bardziej takie, jeśli chodzi o filozofię tworzenia tych treści, takie moje podejście do tworzenia tych treści, to nie będą jakieś konkretne taktyki, tylko właśnie takie ogólne pomysły, które miałem, kierunki, które testowałem, żeby sprawdzić, co zadziała. I teraz na pewno, jeśli mamy mówić, czy przejść już do tej pierwszej rzeczy, do tej pierwszej strategii, która się zdecydowanie sprawdziła, to było stworzenie czy wybranie sobie jakiegoś projektu, który wymagał albo zakładał, założenia tego projektu zakładały, że będę publikował codziennie. I to taka strategia moim zdaniem bardzo dobrze się sprawdza. I w moim wypadku tutaj przede wszystkim to był pomysł z pisaniem swojego dziennika. Czyli miałem jakiś czas temu swój taki projekt, gdzie zobowiązałem się, że codziennie będę publikował krótką taką notatkę tekstową. Zrobiłem taką osobną zakładkę i tam codziennie publikowałem jakiś wpis. I to bardzo dobrze zadziałało, bardzo dobrze się sprawdziło. To dało mi taki nawyk publikowania tych treści. Ja nie zastanawiałem się, czy mam dziś coś opublikować, czy może jutro, kiedy jest dobry dzień. Po prostu codziennie musiałem publikować, więc z głowy schodził ten taki problem, czy mam coś opublikować, kiedy, no bo zawsze muszę coś opublikować, prawda? To pomogło mi też weryfikować tematy, o których opowiadam. Niektóre wątki chwyciły, niektóre nie. Bardzo często, znaczy bardzo trudno w tworzeniu treści samemu przewidzieć, co się ludziom spodoba, co chwyci. Po prostu jeśli nie zaczniemy publikować, nie zaczniemy pokazywać ludziom jakieś treści, no to nie możemy ostatecznie zweryfikować, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Więc ten dziennik był dla mnie takim miejscem na testowanie, eksperymentowanie, co odbiorcy chcą usłyszeć, o czym chcą więcej, o czym chcą mniej. I na podstawie później popularności tych wpisów mogłem wybrać te najlepsze i z nich powstał taki e-book, który nazwałem Pierwszą pomocą w kreatywnej pracy, który przez wiele lat był i nadal jest takim darmowym materiałem, który wysyłam do osób, które zapisują się na mój newsletter. Ten e-book pobrał już tysiące ludzi, kilkadziesiąt tysięcy ludzi można nawet powiedzieć. No właśnie jako też taki darmowy materiał bonusowy, prezent w pewnym sensie dla ludzi, którzy zapisują się na moją listę mailową, do mojego newslettera. I właśnie ten materiał się bardzo podoba, dostałem dużo pozytywnych, dużo, dużo, dużo dobrego feedbacku na jego temat, właśnie dlatego, że te treści w nim są już przesortowane, przefiltrowane, zweryfikowane, przetestowane. Ale na pewno jeśli zaczynasz szczególnie albo zastanawiasz się, czy publikować, albo masz problemy, żeby tutaj złapać jakiś dobry rytm, to takie zobowiązanie siebie samego, siebie samej do tego, żeby publikować codziennie, to jest naprawdę na pewno dobry pomysł. A właśnie ta strategia, która nie sprawdziła się, czy takie podejście, które ja miałem, które się nie sprawdza, że będę publikował wtedy, kiedy mam natchnienie, cokolwiek by to miało znaczyć. Ale oczywiście takie codzienne publikowanie jest męczące, trudne, wymagające, więc ja też miałem takie okresy, takie momenty, w których myślałem sobie, no nie, no dobra, to może już przestanę tak mocno, tak intensywnie, często publikować, tylko będę publikował wtedy, kiedy będę miał już jakiś naprawdę dobry pomysł. Ale takie podejście zdecydowanie gorzej się sprawdziło, bo to skutkuje tym, że przekładamy to publikowanie, mamy takiego wewnętrznego krytyka, który sprawia, że zawsze jest lepszy moment później na opublikowanie czegoś, więc to taka rutyna, ten nawyk, wyznaczenie sobie tego, że będziemy publikowali codziennie, że będziemy starali się codziennie czymś podzielić, bardzo dobrze działa. Ja teraz nie mam takiego projektu, który mówiłby, że codziennie muszę opublikować coś konkretnego, jak właśnie ten dziennik, że w określonej formie, ale codziennie staram się coś opublikować. Codziennie albo nagrywam odcinek taki jak ten, albo publikuję coś na Instagramie jako stories, albo publikuję jakiś wpis. Codziennie chcę trzymać kontakt z odbiorcami, czymś się z nimi podzielić i te same korzyści, które miałem wtedy, jeśli chodzi o pisanie tego dziennika, też tutaj widzę. Widzę wyrobienie tego nawyku, pomaga mi to w regularności, pomaga mi to w weryfikowaniu tematów i tak dalej, więc takie powiedzenie sobie samemu, sobie samej, żeby publikować codziennie cokolwiek, nawet małą rzecz, nawet proste Insta Stories, to jest bardzo dobry pomysł, który pozwala nam złapać taki dobry rytm w tworzeniu tych treści. I no, nie ma się tutaj co oszukiwać, że ta jakość tych naszych treści będzie właśnie wynikała z ilości. Że bardzo trudno jest stworzyć same genialne treści, same genialne materiały, żeby trafić na te najlepsze pomysły, na te jakieś wirusowe treści, które się rozniosą, żeby znaleźć te tematy, które ludzi naprawdę interesują, to musimy zrobić tę taką masę, tę taką ilość, a ta ilość no, wymaga czasu i zaangażowania, więc jeśli im częściej będziemy publikowali, tym szybciej tę ilość wyrobimy. I nie wiem, kto to powiedział, jest taki cytat, który mi się bardzo podoba, zapamiętałem go, niestety nie znam autora, ale ta osoba powiedziała, że najlepszym sposobem na to, żeby mieć dobre pomysły, to jest mieć dużo pomysłów. Czyli dobre pomysły nie biorą się z jakiegoś natchnienia, z tego, że wyskoczymy z wanny, bo nagle będziemy mieli genialny pomysł, prawda? Jakiegoś przebłysku geniuszu. Dobre pomysły się biorą z ilości, z tego, że robimy dużo, często, eksperymentujemy, testujemy i Na jeden dobry pomysł przypada 30 tych słabych, prawda? Więc jakby tak samo jest z treściami, że na jedną dobrą treść często przypada 30 jakichś, które no po prostu będą średnie, ale to nam pozwala znaleźć te rzeczy, które później będą się sprawdzały lepiej. To nam pozwala właśnie wyrobić nawyk, uczyć się, więc ta ilość, nastawienie na ilość, na regularność jest bardzo ważne, jeśli chodzi o tworzenie treści. To jest taka podstawa, więc spróbuj zrobić sobie też taki nawyk codziennego publikowania, to bardzo dobrze działa. Druga strategia, która się sprawdziła u mnie w moim wypadku, to było postawienie na świadomą naukę. Ja to tutaj tak nazwałem meta umiejętności. Takich umiejętności, które są uniwersalne, które są ponadczasowe. Czyli można powiedzieć, tutaj przykładem jest montaż wideo. Ja pamiętam, że jakieś kilka lat temu częściej jeździłem po Polsce, robiłem więcej szkoleń takich stacjonarnych jeszcze przed erą koronawirusa i bardzo dużo czasu spędzałem w pociągach. I postanowiłem ten czas wykorzystać w jakiś sposób produktywny, nie marnować go. I jedną z takich rzeczy, którą wtedy zrobiłem w tych pociągach, to nauczenie się montażu wideo. I na przykład jechałem sobie do Warszawy, miałem 3 godziny z Gdańska do Warszawy w jedną stronę, więc sobie otwierałem laptopa, miałem kupiony jakiś kurs wideo i po prostu przerabiałem lekcje z tego kursu na temat tego, jak montować filmy. Robiłem szkolenie w Warszawie, wracałem z tego szkolenia, po drodze też przerabiałem sobie kilka lekcji z właśnie tego montażu i miałem dosłownie takie uczucie, że momentami, że wsiadam w Gdańsku do pociągu i nie umiem w ogóle montować wideo, wracam z Warszawy, wysiadam z pociągu po tych kilku godzinach pociągu i nagle umiem montować już bardzo dużo, bardzo wiele rzeczy mógłbym zmontować sam dzięki tylko tym kilku początkowym godzinom. I oczywiście to nie były jakieś niesamowite postępy, nie mógłbym być zawodowym montażystą tylko dzięki temu, ale właśnie na potrzeby tworzenia treści, zrobienia jakiejś prostej rolki, robienia jakiegoś kursu online, czy zrobienia właśnie takiego prostego wideo na YouTube jak to, to zdecydowanie wystarczyło. Jestem samowystarczalny i teraz coraz częściej już zlecam tego typu rzeczy. Współpracuję z montażystami, ale nawet ta wiedza, którą miałem wcześniej, no pomaga mi lepiej z tym montażystą współpracować, pomaga mi lepiej delegować te zadania, więc to jest coś, co się przydaje bardzo często. Jeśli mój montażysta nie ma czasu, to ja mam taką poczucie, że mogę sobie zmontować film samodzielnie, jestem tutaj samowystarczalny, uniezależniony, więc jakby montaż to jest tylko jeden z przykładów. Takim przykładem takich meta umiejętności, które w pewnym momencie świadomie starałem się poznać i jak najwięcej o nich dowiedzieć, bo na przykład właśnie świadomie uczyłem się pisania przez bardzo długi czas. Uczyłem się też nagrywania wideo czy foto-wideo w takim sensie oświetlania, obsługi aparatu, wiecie, przesłona, ISO i tak dalej. I to mi oprócz tego, że przydaje się zawodowo, no bo fajnie jest wiedzieć, jak nagrać taki film samodzielnie, bardzo myślę, jestem daleki od tego, żeby mieć całą ekipę filmową, która będzie za mnie nagrywała. No to też przydaje mi się w życiu prywatnym. Umiem robić zdjęcia lepsze z wakacji i tak dalej, czyli takie uniwersalne umiejętności przydają się w bardzo wielu obszarach.
Ale jakbym miał wyróżnić tutaj z tych wszystkich jedną, to na pewno najważniejsze, takie najbardziej wartościowe, najbardziej przydatne jest pisanie. Umiejętność pisania moim zdaniem to jest jedna z najcenniejszych umiejętności takich życiowych, jakie można posiąść tak w ogóle. I nie mam tutaj na myśli takiego pisania, wiecie, w stylu kwiecistego języka, żeby ładnie formułować zdania. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby jasno przekazywać myśli. I jest taki, ktoś powiedział, znowu niestety nie znam autora, że pisanie to jest myślenie na papierze. I ja się z tym mega zgadzam. Za każdym razem, kiedy ja mam jakiś trudny problem taki, powiedzmy, zawodowy, że coś muszę rozkminić, nie wiem jak coś rozwiązać, jak nie mam na coś pomysłu, to siadam i staram się to opisać. I właśnie to, że uczyłem się kiedyś pisać przejrzyście, czysto, krótko, czytelnie, jasno sformułować myśli, bardzo często mi pomaga. I nie tylko w momencie, kiedy chcę coś napisać, ale właśnie kiedy to pisanie ma być tylko tłem do czegoś innego. Czyli na przykład, jeśli robię prezentację na jakąś konferencję, no to zaczynam od pisania, od opisania tego tematu i mimo tego, że później nikt nie widzi tego mojego tekstu, który powstał jako podstawa tej prezentacji, no to mi ten tekst pozwala uporządkować to właśnie w głowie. To jest takie myślenie na papierze, w cudzysłowie, czy na komputerze, ale przelewam myśli do jakiejś takiej ustrukturyzowanej formy. I tutaj już na szczęście znam autora cytatu. Tutaj Austin Kleon powiedział fajną rzecz, którą też zapamiętałem, że to jest śmieszne, że niektórzy ludzie uważają, że muszą wiedzieć, co chcą powiedzieć przed napisaniem czegoś. To, co chcesz powiedzieć, wynika z tego pisania, bierze się z tego procesu. Czyli dopóki nie zaczniesz pisać, dopóki nie zaczniesz przelewać tych myśli na ten papier czy na tę klawiaturę, to nie wiesz do końca, co ty chcesz powiedzieć i co ci siedzi w tej głowie. Że właśnie to pisanie jest ustrukturyzowaniem tego myślenia. Więc niezależnie, czy robisz rolki, czy robisz podcast, czy robisz bloga, czy publikujesz tylko na Instagramie zdjęcia z jakimś opisem, to pisanie jest taką moim zdaniem najważniejszą umiejętnością, która się w tym wszystkim przydaje. Ono pozwala ci właśnie wyjść z tych takich porozrzucanych myśli, które chcesz przekazać, do takiej właśnie przejrzystej, jasnej formy, która tak naprawdę później przekłada się na wszystko inne. Czyli jeśli nagrywasz podcast, fajnie jest napisać sobie wcześniej jasno, przejrzyście, co chcesz powiedzieć, żeby później prostymi słowami miało to sens. Więc zdecydowanie te meta umiejętności są ważne i warto się uczyć ich świadomie. To znaczy przez świadome uczenie ja mam na myśli właśnie kursy, książki, znajdowanie swoich słabych punktów, próba ulepszenia ich i tak dalej. Ja po prostu czytałem książki o tym, jak pisać. Przeczytałem, no nie wiem, z kilkanaście książek o tym, jak dobrze pisać. Starałem się wdrożyć te zasady w praktyce. Tak samo ten montaż wideo, no to były po prostu kursy wideo, które ja skupiłem, przerobiłem, poświęciłem dużo godzin, dziesiątki godzin na to, żeby Przerabiać tutoriale, robić własne ćwiczenia i tak dalej, żeby się po prostu tego świadomie nauczyć, a nie tak przy okazji, że po prostu będę to robić i przy okazji się czegoś nauczę. Trzeba się świadomie uczyć z jakichś właśnie źródeł, takich jak właśnie książki, kursy, żeby te umiejętności zdobyć. I w opozycji do tego, to co się nie sprawdziło, to była taka właśnie próba hakowania algorytmu, jak ja tutaj to nazwałem, czyli próba znalezienia jakichś takich rzeczy, które sprawią, że jednak będę miał większy zasięg, że dotrę do większej liczby ludzi. I jest masa tego typu rad, które możecie spotkać, tak? Czyli jak dobrać najlepsze hasztagi na Instagramie, żeby twój post nagle był popularny. Jak robić lepsze miniaturki na YouTube'a, żeby one się lepiej klikały. Czy jak wybrać najlepsze godziny publikacji, żeby twoi odbiorcy akurat w tym momencie rzucili się na te twoje treści, prawda? Jakieś różne trendy typu rolki, typu TikToki, typu Clubhouse i inne rzeczy. To żadna z tych rzeczy się nie sprawdziła. Także szukanie takich małych rzeczy albo takich dróg na skróty, jakiejś mody, jakichś trendów, zdecydowanie zawsze mi dawało po łapach, w cudzysłowie, zawsze parzyłem się na tego typu podejściu. Okazywało się, że to była strata czasu. Te meta umiejętności, te takie bardziej uniwersalne rzeczy zdecydowanie, zdecydowanie dały mi więcej korzyści i pewnie znacie zasadę Pareto, zasadę Pareta. Ona w skrócie mówi o tym, że 20%, tylko 20% rzeczy, które robimy, wpływa na aż 80% efektów. I odwrotnie, 80% rzeczy, które robimy, tak naprawdę nie ma znaczenia. Więc te 80% rzeczy wpływa tylko na 20% efektów. I to mi się wydaje, że takie hasztagi, analizowanie miniaturek, właśnie zastanawianie się nad godzinami publikacji, to są te pierdoły, które nie mają większego znaczenia. Że te 20% rzeczy, które mają znaczenie, to są właśnie te podstawy, takie jak właśnie dobre pisanie, dobre umiejętności, przemyślenie tego, co chcemy powiedzieć, zastanowienie się nad każdym zdaniem, dopracowanie tych takich filarów, a te takie dodatki, no to są te właśnie takie małe rzeczy, na których no nie warto się skupiać, bo one dają jakieś efekty, ale to jest 20% tych efektów. Te 80% efektów bierze się zupełnie, zupełnie z czegoś innego. I ostatnia rzecz, która się sprawdziła, to nastawienie się jednak na jakość odbiorców, a nie na ich ilość. Czyli nie takie parcie na zasięg, że muszę mieć więcej subów, więcej lajków. I oczywiście jak każdy twórca w pewnym jakimś tam momencie też miałem takie poczucie, że muszę mieć więcej, więcej, więcej subskrybentów, lajków, bo to mnie definiuje, to świadczy o tym, że ten mój content jest dobry, albo tylko w ten sposób mogę mieć więcej klientów, mogę rozwijać swój biznes i tak dalej. Ale to moim zdaniem nie jest prawda.
Zdecydowanie lepsze efekty daje nastawienie na, można powiedzieć, głębokość relacji z tymi odbiorcami, a nie szerokość tej relacji, żeby tych odbiorców było jak najwięcej. Dlatego w pewnym momencie zacząłem robić więcej badań, ankiet, pytać o ludzi, czego potrzebują. Zacząłem mniej rzeczy wymyślać samodzielnie, tylko bardziej postawiłem w centrum uwagi tego mojego odbiorcę i starałem się ją albo jego zrozumieć, na czym tym odbiorcom zależy, czego chcą, czego potrzebuje i jak mogę im to dać w najlepszej formie, a nie samodzielnie wymyślać jak artysta z białą kartką papieru, co ja teraz mogę stworzyć, żeby porwać tłumy. Więc jakby to nastawienie na odbiorcę, empatia zdecydowanie, zdecydowanie dało więcej i przestałem gonić za zasięgiem, za tym, żeby mieć jak najwięcej subskrybentów i teraz traktuję ten zasięg jako efekt uboczny czegoś innego. Bo samo gonienie za zasięgiem jest łatwo tutaj wpaść w pułapkę taką, że zasady tej gry zdobywania zasięgu się ciągle zmieniają. Że nawet jeśli uda nam się znaleźć jakiś sposób na zdobywanie szybko subskrybentów, lajków i tak dalej, to ten sposób może jutro być nieaktualny, bo zmieni się algorytm, pojawią się nowe serwisy, zmienią się jakieś gusta, trendy, cokolwiek innego. Jesteśmy tego świadkami cały czas, prawda? Co chwilę pojawiają się jakieś nowe rzeczy, więc gonienie za zasięgiem jest takim, no jakby gonieniem własnego ogona często. A nastawienie się na odbiorcę, na to, żeby budować z nim relacje, budować zaufanie, dawać wartość i tak dalej, to są zdecydowanie takie rzeczy, które niezależnie od tego, co się dzieje wokół ciebie, zawsze będą się sprawdzały. I w efekcie i tak one zaprowadzą cię do tego zasięgu, no bo jeśli będziesz dawać wartościowe rzeczy odbiorcom, dobrze ich rozumieć, będziesz w tym wszystkim autentyczny, będziesz robić to regularnie i tak dalej, no to ten zasięg przy okazji jako efekt uboczny też będzie się oczywiście pojawiał, więc zasięg jest ważny. Musimy docierać do nowych ludzi i robimy to po to nie, żeby te treści oglądały tylko 2-3 osoby, ale ten zasięg moim zdaniem nie powinien być celem samym w sobie, tylko takim właśnie efektem ubocznym czegoś innego. Więc nie wiązałbym tutaj jako takiej strategii, że będę miał więcej klientów, kiedy będę miał większy zasięg. Więc to jest ta trzecia strategia, która się nie sprawdziła, czy trzeci sposób myślenia, czy trzecie podejście, które zupełnie moim zdaniem nie zachodzi. Nie ma takiej reguły, że im będziemy mieli większy zasięg, tym mamy więcej klientów. Bo to zależy od tego, jaki to jest zasięg, prawda? Jak my z tymi klientami rozmawiamy, co my im zaproponujemy, jakie zaufanie mamy w oczach tych klientów, więc to jest zbyt prosty skrót, który większość osób robi. Czyli jeśli chcę poprzez treści, poprzez content zdobywać więcej klientów, to muszę mieć większy zasięg, muszę mieć więcej lajków. A to nie do końca zawsze o to chodzi. No jak powiedziałem, bo ten cel, zasięg trudno jest osiągnąć przez to, że te zasady ciągle się zmieniają, mamy ciągle nowe algorytmy, ciągle nowe metody i trudno jest na tym nagonić, więc te zasięgi, lajki, suby to jest moim zdaniem taki cel, taki efekt uboczny, a nie cel sam w sobie.
Więc podsumowując, te trzy rzeczy, które strategie, czy trzy podejścia, które się u mnie sprawdziły, które moim zdaniem niezależnie od sytuacji będą działały, jeśli chodzi o content, jeśli chodzi o treści, to jest przede wszystkim regularność. Nastawienie się na ilość jednak, mimo wszystko. Ilość w kontencie jest równie ważna jak jakość, czyli robić dużo treści regularnie, najlepiej właśnie codziennie, chociaż jakąś jedną małą rzecz. Dobrze sprawdziła się nauka nowych rzeczy, takich uniwersalnych, ponadczasowych, które mają takich podstawowych umiejętności, jak na przykład pisanie, które przydaje się tak naprawdę w każdej rodzaju treści, jaki będziemy tworzyć. I sprawdziło się bardzo dobrze postawienie odbiorcy w centrum uwagi, w tym sensie, że tworzyłem treści, które chce odbiorca, pytałem odbiorców, robiłem ankiety, robiłem badania, dostosowałem to, co robię do odbiorcy, a nie próbowałem znaleźć odbiorców zainteresowanych tym, co ja sobie wymyślam. To też zdecydowanie wydaje się małą różnicą, ale tak naprawdę w praktyce robi rewolucję, jeśli chodzi o podejście do tworzenia treści. I chciałbym Cię zaprosić teraz na webinar, który robimy 5 lipca 2022 roku, który właśnie będzie, w którym postaram się opowiedzieć o swoich sposobach, metodach i podejściu do tego, żeby zdobywać klientów, promować swój biznes poprzez treści, poprzez content marketing, nawet jeśli masz mały zasięg, czyli przy tym założeniu, że nie będziemy mieli tego parcia na zasięg. I ten webinar wiem, że jest 5 lipca, być może oglądasz ten film już po tej dacie, albo nie możesz w tej dacie uczestniczyć w tym webinarze, ale nie martw się, jeśli się zapiszesz, zostawisz swojego maila, to wyślemy Ci też powtórkę. Także 5 lipca będzie to po prostu na żywo, będziemy mogli się spotkać, będziemy mogli porozmawiać, zadać pytania. Jeśli nie możesz być wtedy, to nic się nie dzieje. Ja też Ci wyślę po prostu taką powtórkę. Link znajdziesz w opisie. Więc to jest takie spotkanie na żywo, gdzie zebrałem różne przykłady żywych ludzi, małych biznesów, osób, które są z mojej społeczności, które znam, gdzie pokażę, jak można zdobywać klientów, budować swój biznes, promować się poprzez content, właśnie mając małe zasięgi, bez jakichś wielkich kont i tak dalej, gdzie pokażę konkretnie, jakie rezultaty te osoby osiągają, za pomocą jakich rzeczy, jakich metod, jakich sposobów. To będzie dla Ciebie taka inspiracja, możesz z tego wynieść może coś dla siebie, może też jakieś z tych rzeczy po prostu zastosujesz u siebie. Jak powiedziałem, będzie powtórka, link znajdziesz w opisie. Jeśli masz mały biznes, chcesz się promować i myślisz, że content marketing, publikowanie treści, promocja w social media to może być coś dla Ciebie, ale boisz się właśnie tego, że masz mały zasięg, że nie dotrzesz do wystarczającej liczby ludzi, to myślę, że ten webinar zdecydowanie jest dla Ciebie. Jeśli nie możesz być 5 lipca, no to i tak dostaniesz powtórkę, więc zachęcam do zostawienia swojego adresu. A ode mnie dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Cześć, pozdrawiam.